Cześć, jestem blefik i witam was w nowym odcinku z Rocket League'a. Ten odcinek będzie trochę inny niż wszystkie, ponieważ nie będziemy tak jak w każdym odcinku grali meczy rankedów, tylko będzie to poradnik, jak grać lepiej w Rocket League'a. I od razu chcę powiedzieć, że ten poradnik nie będzie jakiś dla bardzo zaawansowanych osób, ponieważ to będą takie podstawowe rzeczy, które osoby, które grają już jakiś czas w tą grę, raczej będą wiedziały, ale mogą to obejrzeć, może, może akurat się czegoś dowiedzą. Dobra, przechodzimy do poradnika. Dobra, no to pierwszą rzeczą w tym poradniku będzie wybranie auta. No to w garażu mamy różne typy aut i najlepszym na początek podstawowym autem będzie Octane, bo on jest taki jest najbardziej zbalansowanym autem, no bo nie jest tak bardzo płaski jak na przykład Breakout, ani nie jest taki wielki jak Merc. Merc się będzie przyda bardziej, jak chcemy grać na przykład na bramce, bo będzie łatwiej, jest po prostu wyższy, jak wyskoczymy, to będziemy, wiecie, hitbox auta będzie wyżej i łatwiej będzie obronić, a Breakout, a Breakout będzie lepszy na przykład do takiego grania, do stylu grania freestyle'owego, że lubimy sobie latać i będzie łatwiej nam nim piłkę podbić, niż jakbyśmy grali Mercem. No a Octane jest taki zbalansowany, bo jak widzicie, on nie jest ani taki bardzo wysoki, ani taki płaski. No czyli będzie najlepszy na sam początek. Później można, jak sobie kupimy jakieś auto, to nie wiem, nim grać, albo to też po prostu zależy od wygody grania, jakim samochodem chcę sobie pograć. Ja obecnie gram tym autem Ice Changerem. To jest on po prostu dla mnie na razie najlepszy, taki już ograny nim jestem, długo nim gram i mi się gra nim bardzo dobrze. Drugim punktem y, stania się lepszym w, w Rocket League będzie granie y, sobie treningów. Tu są różne treningi. No, samouczek na samym początku możemy przejść na... No to tam też trochę pomoże zapoznać nam się z grą. Tutaj takie ogólne zasady, jak na przykład się jeździ do przodu, tam wiecie, skręca do tyłu. No, y, nas, y, następny trening to jest Samouczek, no oczywiście ma dwa tryby, podstawowy i zaawansowany. W zaawansowanym mamy już na mapie i no, jesteśmy na boisku i pokazują nam jakieś różne techniki. Unik w bok, na przykład, że używaj przycisków A i D, czyli skrętów w bok i dwukrotnego naciśnięcia prawego przycisku myszy, czyli to jest podskok, aby zrobić unik w kierunku piłki. Wykonaj tę technikę, czyli na przykład coś takiego, o Jezu. Patrzcie, no to samo i żeby umieścić, piłka leci i robimy coś takiego i wtedy łatwo, czyli to jest po prostu kombinacja klawiszy w lewą stronę, żeby było A i dwa razy przycisk myszy, a że w prawo to D i dwa razy przycisk myszy. Teraz jak, jak jedziemy do przodu, to i trzymamy, trzymamy W, jedziemy do przodu, dwukrotnie naciśniemy prawy przycisk, to robimy takie salto unik do przodu i wtedy jesteśmy szybsi niż auto jadące po prostu trzymając W. Teraz mamy jak zrobić podwójny skok. Naciskamy prawy przycisk myszy, aby wykonać skok. Naciśnij prawy przycisk myszy, aby wyskoczyć wyżej. Podjedź do przodu i skocz, aby posłać piłkę w kierunku murawy. A dobra. Podjeżdżamy sobie i widzicie, i dotykamy piłki, dobra. I teraz tak byłoby z każdymi. Dobra, zmieniamy trening. I tutaj na bramkarza są trzy poziomy trudności. Nowicjusz, zawodowiec i tylko dla gwiazd. Wejdziemy na nowicjusza i pokażę wam, jak to wygląda. I będzie łatwy trening po prostu z wybijania piłki, czyli mamy piłkę i jedziemy do niej z nitrem i ją wybijamy. I to jest jakby cały trening z różnych pozycji. I to jest dobre, żeby na przykład rozgrzać się w graniu na bramkę, tylko w graniu na bramce. Teraz pokażę wam jeszcze szybko, jak wyglądają tryb zawodowca. To tu już będą piłki, które się lekko odbijają, że trzeba na przykład do nich lekko podlecieć albo po prostu poczekać, aż przy ziemi się z nią zderzyć. I tu będzie piłka odbita dołem i tu się trenuje jakby różne sposoby od wybijania piłki z bramki, lecący, lecących górą, toczących się, spadających. O i tutaj na przykład można robić to unikiem w bok, jak było pokazane w samouczku. I teraz jeszcze poziom trudności tylko dla gwiazd to będzie bardzo trudne. No właśnie, no to tutaj to już jak się jest bardzo dobrze ogranym w tą grę można robić, bo tu są strzały bardzo ciężkie do obrony już.
Następny trening, napastnik. No i tutaj, czyli granie z przodu, tutaj też są trzy poziomy, takie jak, tak jak wtedy nowicjusz, zawodowiec i tylko dla gwiazd, który no jest cały czas najlepszy, dla najlepszych. I na nowicjuszu po prostu jedziemy sobie na nitrze i strzelamy piłkę do bramki z różnych pozycji sobie. Możemy dowolnymi sposobami sobie to zrobić. No i to tak naprawdę każdy powinien to zrobić, nawet osoba po prostu, która włączy grę i pierwszy raz wejdzie na ten trening, powinna go zrobić. Za, na poziomie trudności zawodowej już mamy trochę trudniej, bo na przykład musimy wyskoczyć, wyskoczyć, żeby sobie strzelić. Podjeżdżamy, prawy przycisk myszy, S, żeby trochę się odchylić do tyłu i cały czas i wtedy strzelamy piłkę. I tu mamy też z różnych pozycji. To mamy czas, że skorygować pozycję sobie i dobrze się ustawić, rozpędzić i strzelić. No i teraz na trybie, na poziomie trudności tylko dla gwiazd to tu jest trudne, bo tu widzicie, tak będzie piłka lecąca, nie tak jak wtedy cały czas w miejscu piłka stała. Więc tutaj można też dobrze poćwiczyć, ale będzie trzeba, jak ktoś jest nową osobą, będzie trzeba dużo czasu spędzić, bo widzicie właśnie na przykład. No i teraz trening taki, który się bardzo przyda, tak chyba najwięcej już na wyższych poziomach powietrznych, czyli tak zwane ariale, które polegają na tym, że lecimy do piłki, że no większość czasu lecimy do piłki, nie jedziemy po ziemi, po murawie, tylko no właśnie trzeba podlecieć do niej. I też jak na tym napasni- na treningu napastnika mamy kilka różnych pozycji. I te ariale się wykonuje tak, że jedziemy po prostu do przodu, skaczemy i S, żeby się odchylić lekko, jak się odchylimy S, to dajemy wtedy po prostu, żeby w górę móc podlecieć. I to był nowicjusz, poziom nowicjusz. Teraz pokażę, pokażę jak wygląda zawodowiec, który jest już du- dużo trudniejszy, bo są piłki bardzo wysoko, czyli trzeba wyjechać wysoko, żeby ją w ogóle trafić. Jeszcze, żeby do bramki, no to trzeba być już ogranym mocno. I, i no i to w tym, w tych powietrznych chodzi o to, żeby po prostu piłkę z góry trafić do bramki, a na poziomie tylko dla gwiazd mamy w ogóle coś ciężkiego, bo piłka leci, <laughs> czyli jest bardzo ciężko, trzeba na samym początku wylecieć w górę I trafić w piłkę, co jest praktycznie, <laughs> nie, nie można mówić, że niemożliwe, bo bardzo dużo osób sobie da radę z tym. No i to chyba było tyle z tych samouczków. Jeszcze jak można się dobrze rozgrzać przed, przed po prostu graniem sobie meczu. Wejdź sobie w tryb swobodny, gdzie tutaj mamy cały czas nitro i jesteśmy z piłką tylko my we dwójkę, czyli możemy sobie przećwiczyć różne akcje, na przykład, że jedziemy do piłki, jakieś takie, wiecie, triki porobić, na przykład, że jeździmy sobie pił-, że jeździmy i sobie piłkę tak trzymamy, albo jazda dołem z piłką, piłka nad tobą cały czas, takie, no jakieś takie triczki małe, żeby się rozgrzać. O takie coś na przykład, że wiecie, sobie jeździmy. Dobra. No i tutaj jeszcze, co tu można powiedzieć? W opcjach też trzeba sobie poustawiać na przykład kamerę, profil kamery sobie swój ustawić jest dobrze, bo wtedy na przykład jak gramy na jakimś innym, możemy źle widzieć piłkę, a to też trochę przeszkadza w graniu, w graniu w, Rocket, w Rocketa. I bierzemy sobie tutaj na profil, będziemy w opcjach mieli profile, kamery, wchodzimy w własny i sobie ustawiamy. Jak komuś odpowiada mój, to nie, to tutaj teraz jest chwila, żeby sobie zobaczyć te ustawienia i może ktoś sobie przypisać prze ten, no u siebie ustawić takie same jak ja mam. Teraz w sterowanie też każdy może sobie ten ustawić własne sterowanie. Ja osobiście gram na domyślnym, tylko mam napadę pozmieniane trochę, ale to na padzie nie gram, ale jak ktoś gra na padzie, mogę pokazać, tak powoli przelecieć, jakby ktoś chciał zobaczyć, jakby grał na padzie, chciał na tych ustawieniach co ja grać. No to tutaj szybko przelecę, jak coś, no to sobie będziecie zatrzymywać. Dobra, to teraz tutaj wideo, dźwięk, jakoś jakieś różne inne rzeczy nie potrzeba, nie trzeba żadnych ustawiać, to nic nam nie da. Możemy sobie jeszcze ewentualnie y, też, no o tych samochodach trzeba pamiętać.
Tutaj też w trening mamy różne treningi niestandardowe, czyli takie treningi, którzy, które zrobi, wykonały osoby grające w Rocket League, a nie są one zrobione mm, przez twórców. No czyli po prostu ktoś sobie wchodzi, robi trening i dodaje go tutaj. Możemy zobaczyć jeden tylko jeden i tutaj jest napisane zawodowiec napastnik, czyli poziom trudności zawodowiec i że to jest napastnik, czyli strzelanie bramek. Możemy sobie wejść i zobaczyć, jak taki trening wygląda, czy też warto go robić. Czyli piłka spada, a my musimy ją trafić po prostu do przodu, do bramki. W taki na przykład sposób, tylko też no po prostu trafić do bramki, żeby czas się nie skończył. No i to byłoby chyba wszystko na tyle w tym odcinku. Myślę, że osobom, które dopiero zaczynają grać w Rocket League, pomogłem w, w ogólnym takim rozwoju. I myślę też, że osoby, które grają już jakiś czas w Rocketa, też się czegoś dowiedziały. Dobra, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, fajnego komentarza, suba z dzwoneczkiem oczywiście. No i zapraszam na różne inne filmy na tym kanale. Nara.